Jacku, jestem. Wymyślili coś?
Proszę?
Wymyślili coś? Jakiś tytuł?
Ale kto? Ja nie wymyśliłem, a drużyna to nie wiem.
Dobra, to zróbmy to po prostu na Facebooku, niech ludzie zdecydują. Powiedziałbym, dajcie łapki w górę i komentujcie pod tym filmem, ale tam ruch jest na razie <laughs> umiarkowany, bym powiedział.
Jak uważasz?
No dobra, dzisiaj, ostatnio tutaj twoje przewidywania, pamiętam, były ostrożne, ale wygraliśmy. Dzisiaj jesteśmy z dobrą serią, gramy z drużyną notowaną niżej. Na co uważać?
Na co uważać? No przede wszystkim te Zagłębie myślę, że zagrało podobnie jak ostatnio. To są młodzi, wybiegani chłopcy, dobrze taktycznie. Natomiast no, musimy swoje doświadczenie wykorzystać w tym meczu.
To, że pierwsza drużyna ma trudny, delikatnie mówiąc, okres, ma znaczenia i przekłada się na to, co pokazuje druga, albo na atmosferę w tym drugim zespole?
Może mieć, aczkolwiek nie musi. No to jeżeli schodzą zawodnicy z pierwszej, no to wiadomo, jakość piłkarska jest większa, natomiast jeżeli jest młodzież, no to idzie w stronę zaangażowania większego.
Pamiętam, że ostatnio wspominaliśmy twoje występy przy Ludowym. Tak? Ja dobrze mówię, że występy, czy...
Na trybunach byłem, to nie był.
Tak właśnie, ale to był jakiś... No, tylko... No dobra, to jakieś nowe skojarzenia z tym stadionem dotyczące ciebie albo Ruchu Radzionków. Mamy coś?
No nie tracimy tutaj bramek. No, w tym meczu, kiedy byłem na trybunach, właśnie nie straciliśmy, poprzednio też nie straciliśmy. Mam nadzieję, że dzisiaj też nie stracimy, a to będzie już takie pierwszy punkt do tego, żeby zgarnąć 3 punkty.
No i po to idziemy.
Kurde, nie wyszło. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No musisz to.
Widzę, że nic nie robisz, to pogadamy. Ty, bo ostatnio jak tutaj byliśmy, to rozmawialiśmy o twoim rekordzie żółtych kartek. Pamiętam, że tu i że dostałeś, nie?
Rozmawialiśmy po meczu, tak. Wtedy był karny, bodajże przestrzelony, wygraliśmy 1-0. Z tego co pamiętam. No, tak to było.
To w tym sezonie rekordu nie bijesz. Tylko pytanie, czy przez to, że coś się zmieniło w twoim graniu, czy przez to, że grasz mniej?
Nie, nie. Chyba trochę i przez to, i przez to. Chociaż w tamtej rundzie dosyć sporo grałem i nie łapałem aż tak dużo kartek, co cieszy. No w tym sezonie zagrałem w ostatnim meczu tylko, dlatego nie było okazji, żeby w zasadzie złapać coś.
No dobra, to żeby było jasne, nie było okazji, bo co sobie zrobiłeś zimą i dlaczego teraz nie grasz?
Słuchaj, no kontuzja była, <clears throat> może nie będę mówił dlaczego, ale no, trochę mi to zajęło, żeby wrócić do siebie.
Ale sport, nie? Z tego co słyszałem.
Sport, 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 no. To też nie, że z mojej, tylko tam z przyczyn, no, ze studiów musiałem być po prostu.
No, długo mi zeszło, żeby dojść do siebie, ale no jestem teraz, dlatego na 100% daję z siebie wszystko i mam nadzieję, że wrócę jak najszybciej do gry.
Tamten mecz chyba dobrze wspominacie tutaj, nie? Bo to pamiętam, że wtedy Zagłębie u siebie nie przegrywało, przyjechał Ruch i tam ta ich seria się skończyła, a wam dużo to zwycięstwo dało mentalnie.
Tak, pamiętam, że od pierwszej połowy bardzo dobrze operowaliśmy piłką, graliśmy. W drugiej może oni trochę bardziej przycisnęli, ten karny był dla nich, ale tak z przebiegu meczu uważam, że wtedy byliśmy lepsi i zasłużenie wygraliśmy.
Jak się tu przyjeżdża, to pewnie szkoda siedzieć na ławce, chce się wejść, nie? Bo
Kurde, oczywiście, że tak, no. Mam nadzieję, że wyjdę dzisiaj, nie? Zobaczymy. Ostatni raz, ostatnia próba.
No.
Sześć kolejnych meczów bez porażki i kapitalny, okraszony 7 punktami w trzech starciach start rundy wiosennej to passy, które przed wyjazdem do Sosnowca chcieli podtrzymać piłkarze Ruchu Radzionków. Podopieczni trenera Marcina Trzcionki dzięki dobrym wynikom odjechali w marcu grupie drużyn zamieszanych w obronę przed spadkiem zreformowanej czwartej ligi. Na tym etapie zmagania siedmiopunktowa przewaga żółto-czarnych nad 11 w stawce rezerwą Zagłębia Sosnowiec wyglądała co prawda na solidną, ale dopiero punkty wywiezione ze Stadionu Ludowego mogły dać Cidrom naprawdę głębszy oddech przed dalszą fazą rozgrywek. Przeciwko dwójce pierwszoligowca trener Marcin Trzcionka wystawił skład podobny do tego, jaki desygnował na domowe, zwycięskie spotkanie ze Zniczem Kłobuck. W jedenastce zaszła tylko jedna korekta. Na ławkę rezerwowych powędrował Michał Szromek, który ustąpił miejsca wracającemu po pauzie za żółte kartki Szymonowi Siwemu. Od początku rozgrywanemu w Wielką Sobotę spotkania na boisku Stadionu Ludowego nie brakowało emocji. Zaczęło się od uderzenia Piotra Kwaśniewskiego, który rozgrzał Jakuba Wałka broniącego dostępu do bramki Sosnowiczan. Po drugiej stronie boiska minutę później okazję do pierwszej tego dnia roboty dostał Rafał Strzelczyk i po strzale Igora Dziedzica spisał się bez zarzutu. W dalszej fazie spotkania zdawała się zarysowywać przewaga miejscowych. 7. minuta, Mateusz Mielczarek oddaje strzał, jest zablokowany, ale piłka ląduje pod nogami Bartosza Martosza. Jego uderzenie broni Rafał Strzelczyk, ale jak się okazało, nawet gdyby skapitulował, i tak gol z powodu spalonego nie zostałby uznany. Wędrujemy już na drugą połowę boiska. Piłka ląduje pod nogami Szymona Siwego, po którego strzale przetacza się wzdłuż bramki Zagłębia Sosnowiec, omijając słupek o dosłownie centymetry. 10. minuta spotkania, nie do końca udana wrzutka w pole karne Ruchu, ale piłka pozostaje w posiadaniu Sosnowiczan. Dostaje ją Michał Barcie. Barcie odgrywa w kierunku Kamila Bębenka i Bębenek z dużym spokojem pokonuje Rafała Strzelczyka, otwierając wynik tego meczu, a zatem nie najlepiej układa się początek spotkania dla żółto-czarnych, którzy szybko zostają zmuszeni do odrabiania strat. Po raz ostatni w tym sezonie Ruch gonił rywala na początku listopada w meczu z Piastem w Gliwicach. Teraz też chciał szybko Doprowadzić do remisu miał okazję Kacper Zalewski, który wywalczył piłkę na połowie rywala, ale później z ostrego kąta trafił dokładnie w spojenie słupka z poprzeczką sosnowieckiej bramki. 18 minuta, atakuje Zagłębie, piłkę dostaje pozostawiony bez żadnej opieki Michał Barć, uderza z 16 metra, ale piłka mija bramkę Ruchu w bezpiecznej odległości. Dało się jednak zauważyć, że z biegiem czasu rozkręcają się przyjezdni. Ładna akcja prawą stroną boiska. Kamil Kopeć zostawił piłkę Piotrowi Kwaśniewskiemu. Ten przedarł się w pole karne, wystawił futbolówkę Szymonowi Siwemu, który ułożył ją z kolei na lewej nodze, a potem oddał precyzyjne uderzenie, po którym musiał sięgnąć po piłkę do siatki Jakub Wałek. Po 23 minutach mieliśmy remisy 1-1, a Szymon Siwy zaliczał znakomity powrót do zespołu po tej jednomeczowej karencji przy okazji starcia ze Zniczem Kłobuck. Cidry chciały pójść za ciosem. 29 minuta, Marcin Kowalski dośrodkowuje, głową uderza Szymon Matysek i przenosi futbolówkę odrobinę nad poprzeczką bramki Jakuba Wałka. Kolejna akcja żółto-czarnych, powalczył o górną piłkę Kacper Zalewski, zgrał ją głową do Szymona Matyska, ten świetnie utrzymał się przy futbolówce, oddał strzał lewą nogą, po którym znowu zabrakło centymetrów do tego, by Cidry cieszyły się z prowadzenia. Ostatnim emocjonującym akcentem tej pierwszej połowy była akcja z 37 minuty. Marcin Kowalski podał do Kacpra Zalewskiego, Zalewski odegrał do Szymona Matyska. Matysek próbował dośrodkowywać, piłka trafiła w rękę jednego z obrońców Zagłębia, ale arbiter uznał, że to nie była podstawa do tego, by dyktować rzut karny. Po 45 minutach Ruch Radzionków remisował na boisku Zagłębia w Sosnowcu 1-1 i miał ochotę na to, by po zmianie stron powalczyć o pełną pulę.
Nie może wychodzić miły do tego chłopa, chyba że jesteś pewny 100%, przecinasz piłkę i wygrywamy.
No to w ciemno, koniu, tu kurwa.
Ale tam mamy czasem tak połapane, że właśnie Miły idzie
Albo tu.
Koniu, w ciemno tu.
szeroko, a ja schodzę do środka do tego, co tak schodzi jakby między. I też mamy
Jeżeli to
No i później to było dobrze, no i później to było właśnie
połapane.
Tak, jeżeli to
dobrze. Jeżeli w tempie to zrobimy, to jest połapane, panie.
Jeżeli w tempie jest okej.
Myślałem, że co Matys przedłużył chyba między...
A to ja byłem daleko, wiesz?
Ej, to może chodźmy kurwa na auty, kurwa jak na różne.
To ja byłem daleko.
My z Otwinem też.
Co? Nie, nie, spokojnie na razie.
Jak auty mamy?
Nie.
Zabezpieczenie tyłu, chłopaki.
Spokojnie. Nie. Co?
Ty stań z tyłu, a ja pójdę kurwa.
Ale nie powiedziałem o tym teraz, powiedziałem. Jak on mi to wyjął, kurwa.
Spokojnie, panowie. Dobra, tylko jako zespół wygramy ten mecz, chłopaki. Tylko jako zespół. Kto nie ma siły, ręka do góry, wchodzi następny, chłopaki. I walcujemy. Dawaj.
Żółto-czarni mocno weszli w drugą część tego meczu. 47 minuta. Piotr Kwaśniewski zagrywa w pole karne do Szymona Matyska. Ten przewraca się w starciu z Maciejem Wybrańskim. Arbiter nie zdecydował się jednak i tym razem użyć gwizdka, co znowu wzbudziło spore kontrowersje na ławce żółto-czarnych. Ale ta sytuacja w żaden sposób żółto-czarnych nie zdeprymowała. 49 minuta, z autu piłkę wrzucał Miłosz Ćwielong, uderzał Rafał Otwinowski, wreszcie z najbliższej odległości dobijał skutecznie Marcin Kowalski. No i Cidry wyszły w tym momencie na prowadzenie. Duża radość Marcina Kowalskiego, chociaż uderzał z bliska, to jednak sporo determinacji włożył w to, by znaleźć się w tej bramkowej sytuacji popularny Kowal. Ruch absolutnie zdominował ten mecz w drugiej części spotkania. 52 minuta i to Dośrodkowanie Miłosza Ćwielonga ostatecznie sprawiło sporo problemów Jakubowi Wałkowi. 58. minuta spotkania, w ataku znowu żółto-czarni. O piłkę w środku boiska powalczył Miłosz Ćwielong, później przejął ją Marcin Kowalski, uderzył z dystansu lewą nogą, ale przeniósł futbolówkę nad poprzeczką. Gra Radzionkowian mogła się podobać, ale prowadzenie wciąż było bardzo wątłe. Różnica tylko jednego gola sprawiała, że każda wizyta Sosnowiczan pod bramką Rafała Strzelczyka mogła kończyć się remisem. Tę okazję na doprowadzenie do wyrównania miał Bartosz Paszczela, ale on przestrzelił. 78. minuta, wracamy na połowę Zagłębia. Jeszcze raz Miłosz Ćwielong sprawdził czujność Jakuba Wałka. Jeszcze raz Wałek nie pozwolił Ćwielongowi cieszyć się ze zdobyczy bramkowej. 80. minuta, Ruch ma rzut wolny. Doskonała centra Piotra Kwaśniewskiego, doskonałe uderzenie głową Tomasza Harmaty i robi się 3-1 dla przyjezdnych, a to na 10 minut przed końcem wskazywało, że Ruch jest na naprawdę znakomitej ścieżce do tego, by zdobyć w Wielką Sobotę komplet punktów. A niespełna 5 minut później żółto-czarni owe 3 punkty przypieczętowali. Piłkę w polu karnym rywala dostał Michał Szromek, później spod nóg Piotra Kwaśniewskiego wyciągnął ją jeden z obrońców Zagłębia Sosnowiec. Następnie jednak kapitalnym uderzeniem popisał się Kacper Sadlak. Rezerwowy Cidrów poprawił wynik na 4-1, zdobywając bodaj najładniejszą dotychczas bramkę w wykonaniu Radzionkowian w tym roku ligowym. Ale Sosnowiczanie, choć czasu na odrabianie aż trzybramkowej straty mieli niewiele, no to chcieli poprawić przynajmniej rezultaty. Mieli szansę w 87. minucie, z bliska przestrzelił jednak będący bez opieki w polu karnym Cidrów Piotr Płóciennik. Kilkadziesiąt sekund później z piątego tego dnia trafienia mogli cieszyć się radzionkowianie. Szymon Siwy przedarł się z piłką pod pole karne przeciwnika, wyłożył ją Piotrowi Kwaśniewskiemu. Futbolówka podskoczyła jednak w ostatnim momencie na murawie, przez co Kwaśniewski kopnął dość wysoko nad bramką. Jako ostatni szansę na zmianę rezultatu tego dnia mieli gospodarze. Uszukał się nieco Tomasz Harmata, próbował to wykorzystać Kacper Wołowiec. Świetnie jednak interweniował Rafał Strzelczyk, dzięki czemu mecz zakończył się efektowną wygraną Ruchu Radzionków. Cidry zwyciężają na Stadionie Ludowym z rezerwą Zagłębia Sosnowiec 4-1. Wiosną uzbierały już 10 punktów, dzięki czemu ich przewaga nad strefą spadkową stale rośnie, a podopieczni trenera Marcina Trzcionki coraz śmielej mogą zaglądać w górę ligowej tabeli.
Ciderland, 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 Ciderland!
Kacper, ile takich bramek już strzeliłeś w życiu?
Chyba druga.
Druga!
Druga, no.
Ale powiem ci, że gdy siadło idealnie, co?
No zawsze mogło być lepiej, nie? Ale ważne, że jest bramka. 3 punkty i jedziemy dalej.
W ogóle jak strzelasz takie bramki, to na takich obiektach, grając w czwartej lidze, to przyjemność pewnie.
Przyjemność, no. Fajnie tutaj zagrać. Pierwszy raz w sumie tutaj gram. Przyjemnie.
No dobra, dzisiaj 4-1, to i do domu będzie się przyjemnie wracało i święta spędzało w dobrym humorze.
Dokładnie. Fajny humor. Święta teraz z rodziną.
Jest sygnał dla trenera, że może tak czasem trochę więcej.
Życzliwy. No oczywiście, no ja się staram każdym meczem pokazywać, żeby zagrać następnie w pierwszym składzie. A jak będzie, no to już jest decyzja trenera.
Wygraliśmy ważny, bardzo istotny mecz w stosunku do całego sezonu, można powiedzieć. Zrobiliśmy dobrą robotę i chwała zawodnikom za to, bo naprawdę zagrali dzisiaj od 15 minuty na poziomie wybitnym, mogę powiedzieć, bo nie dopuszczaliśmy Zagłębia do sytuacji i sami stworzyliśmy ich mnóstwo.
Zastanawiałem się po każdej zmianie, skąd ona wynika, bo zasadniczo to każdy z twoich zawodników grał dobre spotkanie. No ale potem zawodnicy wchodzili i pokazywali czemu.
No i to jest siła tej drużyny, że jest ich na tylu, że obojętnie kto wejdzie, to daje nam jakość, albo taką samą, albo jeszcze większą. A jeszcze nie wszyscy mogli wejść i dla nich też jest duży szacunek, bo ciężko jeździć na mecze i nie grać. Ale oni pokazują na treningach, że każdy zasługuje na szansę i każdy tą pracą na treningach będzie ją dostawał prędzej czy później i tylko tą drogą możemy iść, żeby się rozwijać.
Dzisiejszego rywala zostawiamy na dystans z 10 punktów. Generalnie jak tak sobie przed świątecznym śniadaniem zerkniesz w tabelę, zobaczysz ostatnie wyniki, serię, uśmiech się pojawi.
Tak, powiem szczerze, ostatnie 2 lata w święta zawsze przegrywaliśmy i tak sobie dzisiaj wychodzę za ten mecz, mówię, nie no, trzeci raz z rzędu to już tego nie przeboleję, ale na szczęście, no może nie na szczęście, bo dużo robota chłopaków udało, wygraliśmy mecz i można spokojnie usiąść do świąt i się delektować przez 2 dni, ale i tak trzeba pomyśleć to o robocie w poniedziałek. Analizę trzeba porobić, by za tydzień być mocniejszym, <laughs> także trener nie ma odpoczynku, o może tak.
Dobrze, wyślę film, spokojnie.
Dziękuję, dziękuję.
<laughs>
<laughs> Daj jeszcze, czekaj, nagrywasz?
No.
Podziękowania jeszcze dużo dla kibiców, bo naprawdę to jest szacunek dla nich, że jeżdżą i I robią taką robotę, bo dla nich gramy i to jest super, także tylko tak dalej i wszyscy jedziemy na jednym wózku.
Jacku, ty się tu czaisz. Ty chciałeś jeszcze coś powiedzieć, na sam koniec.
Jacek wkurzony, bo nie przed meczem był?
No oczywiście, że był.
A, jak był,
Byłem.
A, jakby tam ja zastanawiam się.
No nie ma na zero z tyłu, no ale 4-1 myślę, że to też bardzo dobry wynik. Także no, za tydzień co?
Akceptujemy?
Powtarzamy, może niekoniecznie wynik, ale trzy punkty.
Easy, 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 easy. A będzie dobrze.
Także zapraszamy kibiców na mecz.
Dokładnie tak.
Kto wygrał mecz? Cidry! Kto? Cidry! Kto? Cidry, Cidry, Cidry!
Kto wygrał mecz? Cidry! Ale jak nie ma Leonka, bo pojechał na pociąg, ale jest cukinia i on się krzyknie, wybitnie. Dawaj, dawaj! Kto wygrał mecz? Cidry! Kto? Cidry! Kto? Cidry, Cidry, Cidry!